Hej przyjaciele, Tom Gac z tej strony. Dzisiaj sobie porozmawiamy o pewnym tutaj elemencie zaskoczenia w relacji z kobietami. Powiem, dlaczego on jest tak ważny, dlaczego trzeba go zawsze stosować, jak możesz go stosować. Powiem, dlaczego większość facetów tego nie stosuje i co jest też przyczyną rozpadu tam związków, czy nawet małżeństwa niejednokrotnie, jeśli to się po prostu powtarza przez jakiś tam bardzo długi czas. Więc dzisiaj na ten temat wszystko powiem i ten materiał jest tak samo dla facetów, którzy dopiero zaczynają swoją relację z kobietą, dla facetów, którzy są już w niej jakiś czas, ale i tak samo dla facetów, którzy jakby są już nawet kilka lat po ślubie z swoją małżonką, tak? Więc oglądaj do końca, bo materiał będzie naprawdę mega wartościowy, a jeśli doceniasz to, co tutaj robię, jeśli chcesz w jakiś sposób mi się odwdzięczyć i chcesz być z materiałami na bieżąco, to zasubskrybuj tutaj kanał, tutaj kliknij właśnie w ten przycisk, na pewno wiesz, jak to się robi. Jeśli chcesz czegoś więcej niż to, co daję tutaj na YouTubie, to zapraszam Cię do odsłuchania mojej rozmowy przez telefon z dziewczyną zupełnie bezpłatnie. Możesz sobie pobrać tą rozmowę i ją odsłuchać kiedy, jak i gdzie chcesz i zobaczysz, jak ja rozmawiam z dziewczynami właśnie przez telefon, plus wysłuchasz mojej analizy i dowiesz się, dlaczego powiedziałem tak, a nie inaczej, co będziesz mógł oczywiście w przyszłości zastosować do swoich rozmów z kobietami, dzięki czemu Twoje na pewno rozmowy z kobietami, Twoje relacje będą kwitnąć. I to jest całkowicie zupełnie bezpłatnie, tylko podajesz maila i ja na tego maila w ciągu kilku sekund Ci wysyłam tą rozmowę telefoniczną i zawsze możesz sobie odsłuchać ją gdzie, kiedy i jak chcesz. No i zapraszam też do grupy wsparcia na Facebooku. Dobra, a teraz sobie zaczynamy. Ok, chcę tutaj właśnie pomówić w tym tutaj materiale o takim pewnym elemencie zaskoczenia. Zauważyłem, że wielu facetów idzie na taką troszeczkę tutaj łatwiznę. I nieważne, czy to jest dopiero związek tutaj początkujący, raczkujący, czy już jakiś tam powiedzmy średnio zaawansowany, czy nawet bardzo zaawansowany, kiedy już jesteście małżeństwem, tak? A szczególnie właśnie, kiedy już jesteście małżeństwem, to zauważyłem, że w tym miejscu faceci bardzo często już w ogóle totalnie sobie to olewają, nie zdobywają swojej kobiety, a też trzeba ją właśnie zdobywać, nie zaskakują jej. Ja nawet jak już tam na siłę tam od bidy pójdą z nią gdzieś na jakąś randkę, to robią to w taki sposób właśnie, tak jak mówię, na siłę, bez żadnego elementu zaskoczenia. Potem kobieta traci nimi zainteresowanie, idzie sobie do innego, zostawia go i potem się dziwią, no nie, no jak to ona mnie zostawiła, dlaczego, przecież ja byłem nawet taki dobry, potem chcą dla niej wracać, potem chcą dla niej robić wszystko, ale kiedy był na to czas, to tego nie robili. Dlatego właśnie dzisiaj na ten temat sobie tutaj powiemy. Widzisz, element zaskoczenia jest bardzo ważny w relacjach z kobietami. Nawet jest taka właśnie piosenka, bo w ogóle do nagrania tego tutaj wideo zmotywował mnie właśnie taka piosenka, na pewno możesz ją kojarzyć, ja ją postaram się zanucić. <laughs> Nie jestem zbyt dobrym śpiewakiem, więc się proszę tutaj ze mnie nie śmiać, ale to było coś takiego, mam dosyć chłopców już, którzy nie potrafią mnie zaskoczyć.
Nie? Coś takiego. Nie wiem, kto to śpiewał, słyszałem to w radiu, kojarzę tą piosenkę, ale właśnie dzisiaj sobie ją słuchałem, leciała akurat w radiu, w samochodzie jak byłem i mówię, o, to jest, będzie coś, o czym muszę koniecznie nagrać filmik tutaj na wideo. Więc widzisz, tak naprawdę piosenka, tak, autorka tej piosenki pokazała, być może powiedziała to świadomie, być może nieświadomie, nie jest to istotne, ale tak naprawdę dała jasno znać mężczyznom, że jak bardzo ważne jest zaskakiwanie kobiet, tak? Jak bardzo kobiety chcą być zaskakiwane przez swoich facetów. A zauważyłem, że większość facetów idzie właśnie na totalną łatwiznę, kiedy już się spotykają z kobietą i w dłuższej lub krótszej są relacji, to w ogóle jej nie zaskakują. Chodzą z nimi na takie nudne, przewidywalne randki jak obiad, kolacja czy kino albo idą z nią na jakąś bardziej wyszukaną randkę, ale zawsze jej o wszystko na ten temat mówią, nie? Czyli na przykład mówią jej nawet coś takiego, że słuchaj, pójdziemy w pewne miejsce, a ona się pyta, a gdzie pójdziemy? I facet jej na przykład mówi, gdzie idą, nie? Albo od razu jej mówi, gdzie idą, tak? Czyli mówi jej, że słuchaj, a co powiesz, żebyśmy poszli tu i tu, nie? I widzisz, ale kiedy ty powiesz tak dziewczynie, no to widzisz, ja też rozumiem, że ty możesz zapytać jej się o to dlatego, że nie chcesz, żeby to jej się po prostu nie spodobało. I to jest jakby, ja to rozumiem, nie? Ale kiedy ty tak zrobisz, to ty jakby ryzykujesz tym, że nie wplatasz tego elementu zaskoczenia, a kiedy ty nie wplatasz elementu zaskoczenia w kobiecie, kiedy nie potrafisz ją zaskoczyć, to ona po prostu tutaj też nie dostaje takich tych emocji, takiego bodźca zaskakującego. Jesteś takim przewidywalnym facetem, bo zawsze jej wszystko powiesz, na wszystko jej odpowiesz, jesteś po prostu taki sam jak reszta i po prostu nie potrafisz ją zaskoczyć. A kobiety pragną być zaskakiwane, kobiety uwielbiają być zaskakiwane. Słuchaj, jak ja to na przykład robię? Ja na przykład robię tak, że mówię do dziewczyny, spotykam się z jakąś dziewczyną i mówię do niej tak, dobra, słuchaj, ubierz się wygodnie, załóż sobie jakieś krótkie spodenki, żeby ci po prostu było wygodnie. Nie powiem ci, gdzie idziemy, ale po prostu idziemy. Ale masz się ubrać w sposób wygodny. I wiesz, i kiedy ja jej na przykład mówię w poniedziałek, a jesteśmy umówieni na środę. I widzisz, ona wtedy przez cały poniedziałek myśli, gdzie on mnie zabierze, co my będziemy robić i tak dalej, nie? Rozmawia na ten temat z koleżankami, czy nawet z siostrą, bo miałem niejednokrotnie taką sytuację, że się spotykałem z jakąś dziewczyną, powiedziałem jej właśnie, słuchaj, ubierz się wygodnie, nie powiem ci, gdzie idziemy, po prostu ubierz jakieś tam spodenki, wygodne buty, nie zakładaj żadnych szpilek i tak dalej, nie? I potem na przykład z taką dziewczyną się spotykałem, mówiłem jej to na przykład 2 czy 3 dni wcześniej, spotykałem się z nią i na przykład szliśmy sobie na gokardy, na których nigdy wcześniej nie była, tak? Mega zaskoczenie, mega dla niej frajda, mega była zajarana, tak? Po pierwsze na tym, że nigdy wcześniej na tym nie była, po drugie, że dałem jej coś, czego jej nie dał nikt inny, no bo po prostu na tym nie była, dałem jej frajdę, dałem jej emocje, jakąś tam adrenalinę, a kobiety to po prostu też lubią, a dodatkowo jakby był ten element zaskoczenia, co bardzo często wtedy mi dziewczyny mówią. Wtedy bardzo często mi dziewczyny mówią, że słuchaj, no ja tak właśnie byłam ciekawa, gdzie ty mnie zabierzesz. Myślałem, że na jakąś ściankę wspinaczkową, myślałem, że na jakąś siłownię. W ogóle nie wiedziałem, gdzie ty mnie zabierzesz. Nawet rozmawiałem o tym z moją siostrą czy z koleżankami. One strzelały, że zabierzesz mnie właśnie na ściankę wspinaczkową. I właśnie tego typu potem dostaję informacje zwrotne od dziewczyn, z którymi się tam spotykam, czy z którymi się tam spotykałem. I to jest bardzo dobry znak. Dlaczego? Dlatego, że widzisz, kiedy ty wplatasz ten element zaskoczenia, to kobieta to przeżywa. Kobieta się nad tym zastanawia. Kobieta się po prostu tym interesuje. Ona zaczyna rozmyślać, tak? I ona zaczyna rozmawiać na ten temat ze swoimi koleżankami, przyjaciółkami, czy nawet rodziną, mamą, czy na przykład właśnie siostrą. A kiedy ona rozmawia, kiedy ona na ten temat myśli, kiedy ona się zastanawia, to ona po prostu się wkręca. Ona jakby jeszcze bardziej myśli, tak? A na pewno już o tym doskonale wiesz, bo praktycznie powtarzam to non-stop w moich wideo, tutaj na moim kanale YouTube, że po prostu im kobieta więcej o tobie myśli, w jakikolwiek sposób, to tym ona więcej po prostu inwestuje, bardziej się zakochuje, tak? Tak samo jak ty, im więcej myślisz o jakiejś dziewczynie, tym bardziej się w nią wkręcasz, bardziej się w niej zakochujesz. Tak samo kobieta, im bardziej ona tutaj się po prostu myśli o tobie w jakichś tam różnych kategoriach, tym bardziej ona się w ciebie wkręca. No bo zobacz, na pewno ze mną się zgodzisz, że jest różnica, jeśli byś powiedział dziewczynie, słuchaj, w środę się spotkamy i pójdziemy sobie na gokardy. Co ty na to? I wiesz, ona myśli, no fajnie, super, nigdy nie byłam na gokardach, ale będzie fajnie. Ale widzisz, ona już wie, gdzie idziecie, powie to tam koleżankom, koleżanki powiedzą jej, no super, fajnie, że tam cię zabiera i tak dalej, ale już po następnego dnia te emocje w niej opadną, bo ona doskonale wie, gdzie idzie, koleżanki wyraziły jakąś tam opinię na ten temat, na temat tego wyjścia i te emocje już nie będą tak silne, tak? Nie mówiąc już o tam w dniu, kiedy się tam z nią spotkasz, pojedziecie na te przykładowe gokardy, tak jak już powiedziałem, no to wiesz, ona wie, gdzie jedzie, wie, co ją czeka i ten element zaskoczenia nie jest po prostu, no nie ma tego elementu zaskoczenia i nie powodujesz w niej aż tyle emocji. A jeśli jej nie powiesz, gdzie idziecie i co będziecie robić, no to słuchaj, ona to przeżywa, myśli, rozmyśla, rozmawia z koleżankami, myśli już, gdzie on mnie zabierze. W poniedziałek to nie może na przykład spać, nie? Bo myśli, gdzie ty ją zabierzesz. Potem następnego dnia znowu nie może spać, bo znowu myśli cały dzień, gdzie ty ją zabierzesz. A uwierz mi, że kobiety takie rzeczy naprawdę przeżywają. I kiedy ty wplatasz właśnie ten element zaskoczenia, czyli na przykład kiedy ty jej nie mówisz, gdzie ty dokładnie ją zabierzesz, co ty będziesz z nią robić, tylko jej powiesz, że słuchaj, ubierz się ładnie, albo słuchaj, ubierz się sportowo, ubierz się, żeby było ci wygodniej, nie powiem ci, gdzie idziemy, po prostu ubierz się tak i tak, żeby potem nie było problemów, no to widzisz, ona wtedy zaczyna myśleć, zaczyna się zastanawiać. Ty jesteś dodatkowo innym facetem niż każdy przeciętny facet i już jakby pokazujesz się dużo bardziej wartościowie niż każdy przeciętny facet. Ona więcej inwestuje w tą relację, no bo chociażby dlatego, że myśli, że rozmawia na ten temat z koleżankami, z przyjaciółkami, z siostrami i tak dalej. One też się wkręcają, myślą, a potem ty je zabierasz ją na takie gokardy i ona jest po prostu w szoku, bo tego się zupełnie nie spodziewała, nie? I ty trzymasz ją cały czas w tym napięciu. No to chyba się ze mną zgodzisz, że rzeczywiście to jest dużo lepsza opcja, takie zaskakiwanie kobiety, niż w ogóle jej nie zaskakiwanie, niż mówienie jej po prostu wszystkiego wprost. Jeśli się ze mną zgodzisz, to możesz dać kciuka w górę. I tak samo właśnie możesz robić na przykład w małżeństwie, tak? Jeśli jesteś już w małżeństwie, kilka czy kilkanaście lat po ślubie z kobietą swoją, z małżonką, tak? Z którą jesteś i jakieś tam wasze macie zgrzyty w waszej relacji, coś wam nie idzie, to zaskocz ją. Naprawdę zaskoczenie i zabranie jej potem na mega jakąś tam fajną randkę fascynującą jest naprawdę zajebistą opcją na odbudowanie niesamowitych emocji. Przykładowo możesz to zrobić w taki sposób, że jeśli to jest na przykład twoja małżonka, no to wiesz na pewno, jakie filmy lubi i możesz na przykład kupić bilety do teatru na taki jakby spektakl, który będzie odpowiadał jej kryteriom. Czyli na przykład jeśli ona lubi filmy sensacyjne, no to jakby kupić bilety na spektakl sensacyjny i pójść z nią na taki spektakl sensacyjny do teatru, czyli po prostu jej jakby powiedzieć 3 dni wcześniej, że słuchaj Martyna, ubierz się ładnie, ubierz się elegancko, w piątek wieczorem gdzieś cię zabieram, nie powiem gdzie, masz się tylko ubrać elegancko, a na pewno będziesz zadowolona. Przyjeżdżasz po nią, zabierasz ją, wsiadacie razem i jedziecie pod teatr, wchodzicie do tego teatru i ona jest zafascynowana, ona jest zajarana, zaskoczyłeś ją, tak? Dałeś jej po prostu właśnie taki bodziec tego zaskoczenia, bodziec tego niedopowiedzenia, tej tajemniczości, tego wyzwania, tej ciekawości i jeśli jej jeszcze to powiesz te 2 czy 3 dni wcześniej, żeby się ładnie ubrała, czy żeby się ubrała na sportowo, że jak się spotkacie, to gdzieś pojedziecie, ale ty jej nie powiesz gdzie, no to po prostu, tak jak mówię, wplatasz tak naprawdę wszystkie elementy, które są potrzebne do odbudowania zainteresowania dziewczyny, czy do zainteresowania dziewczyny, tak? Czy do jeszcze bardziej zwiększenia zainteresowania dziewczyny twoją osobą, czyli tajemniczość, ciekawość, zaskoczenie, nawet takie wyzwanie w jakimś stopniu, bo ona też jest właśnie ciekawa, co ty takiego robisz, a kiedy już do tego dojdzie, do tej zaskakującej rzeczy, to po prostu też się pokazujesz z innej strony niż każdy przeciętny facet, że potrafisz ją zaskoczyć, potrafisz zrobić coś, czego żaden facet nie robi do tej pory i ona po prostu jeszcze bardziej będzie tobą zajarana. Ja też na przykład niejednokrotnie robię tak, że się spotykam z jakąś dziewczyną i się jej podpytuję, co lubi i tak dalej, tak? Jak lubi spędzać czas, co robiła, czego nie robiła i jak wiem, co robiła, a czego nie robiła, to po prostu jakby już wiem, co z nią na następnym spotkaniu zrobić. Oczywiście nie mówię jej, co będziemy robić, tylko na przykład powiem, przyjeżdżam, albo jej mówię właśnie, żeby się ubrała na sportowo lub elegancko i po prostu lecimy w to miejsce. Z teatrem bardzo często tak robiłem, bo ja na przykład też lubię teatr, lubię chodzić do teatru raz na jakiś czas i też na przykład dowiaduję się od dziewczyny, z którą się powiedzmy tam spotykam, jakie tam kategorie po prostu filmów lubi. Na przykład mi mówi, że lubi właśnie powiedzmy jakąś tam komedię, no i po prostu idę z nią na taki teatr typu komediowy, nie? I wiesz, ona jest wtedy zaskoczona, zszokowana, oczywiście 2 czy 3 dni wcześniej mówię, słuchaj, spotkamy się tu i tu, przyjadę po ciebie o 20, ubierz się ładnie, elegancko, bo w miejsce, do którego idziemy, nie wypada przyjść na sportowo ubranym czy nieelegancko, więc ubierz się ładnie i będę i tam pojedziemy. I widzisz, co się wtedy dzieje? Wtedy się dzieje to, że ona się zastanawia, ona myśli, gdzie on mnie zabierze, jak to, co to jest za miejsce, jeśli tam nie wypada iść ubranym na sportowo, to tylko trzeba iść tam elegancko, co to może być za miejsce? I ona myśli, zastanawia się, kombinuje, rozmawia do koleżanek, snują jakieś teorie na ten temat, gdzie ty ją zabierzesz, nie? Co ty z nią zrobisz i tak dalej. Kiedy już dochodzi do tego spotkania, to ona już jest tak rozemocjonowana, bo ona przez te 3 czy 2 dni już po prostu siedziała jak na szpilkach, żeby się dowiedzieć, gdzie ty ją zabierzesz i na przykład idziecie do teatru, czyli w miejsce, które nie jest powszechnie uczęszczane przez właśnie takie, przez jakieś tam pary związkowe, a jest to świetne miejsce po prostu, dzięki któremu naprawdę możesz w niesamowity sposób jakby bardzo zwiększyć zainteresowanie swoją osobą co do dziewczyny, z którą się spotykasz. Więc też oczywiście polecam Ci zabrać dziewczynę do teatru, z którą się aktualnie spotykasz, czy nawet Twoją żonę, z którą aktualnie jesteś. Ale tak jak mówię, zaskakuj, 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 nie dopowiadaj jej wszystkiego, trzymaj ten element tajemniczości, umów spotkanie 2 czy 3 dni wcześniej, powiedz, żeby ubrała się tak i tak, żeby ten ubiór oczywiście pasował do miejsca, w które je zabierzesz. Nie mów jej tego, niech ona myśli, niech ona się zastanawia i potem oczywiście przyjeżdżasz po nią, zabierasz ją. No i tak jak mówię, no, dasz jej w ten sposób takie emocje, jakich emocji nie daje praktycznie 98% facetów, więc naprawdę możesz tutaj mega podnieść swój tutaj poziom sukcesów na randkach z kobietami, czy nawet z żoną właśnie poprzez te metody, które ja tutaj w tym filmiku Ci zapodałem. A jeśli Ty, przyjacielu, chciałbyś nauczyć się konkretnie, krok po kroku moich najlepszych sztuczek, technik i patentów, których nie wyjawiam i nigdy nie wyjawię szerszej publiczności, na przykład tutaj na YouTubie, chcesz wiedzieć, jak mieć wiele kobiet w swoim życiu, jak mieć wiele partnerek łóżkowych, jak co chwila zmieniać partnerki łóżkowe, jak mieć więcej seksu, czy jak stworzyć szczęśliwy związek, jak przeprowadzić cały proces od poznania aż do związku z kobietą, która Ci się po prostu podoba, jak właśnie, tak jak mówię, stworzyć taki szczęśliwy związek, który będzie trwać lata, dekady, czy nawet całe życie, jak odzyskać zainteresowanie dziewczyny, która na ten moment te zainteresowanie straciła, czy jak poderwać przyjaciółkę, koleżankę, która na ten moment nie jest tobą zainteresowana, czy nawet jak odzyskać byłą dziewczynę, narzeczoną czy żonę, która na ten moment nie jest w ogóle zainteresowana powrotem do Ciebie, to mam dla Ciebie mega informację, ponieważ mój najlepszy kurs, jaki tylko stworzyłem, jest aktualnie na olbrzymiej promocji, której się na pewno nie spodziewasz. Jest to kurs, który jest kwintesencją mojego już prawie 10-letniego doświadczenia w relacjach z kobietami, z podrywem i uwodzeniem Więc tak jak mówię, jest to kwintesencja wszystkiego, co najlepsze. Jest to wiedza, której nie wyjawiam i nigdy nie wyjawię właśnie tutaj na YouTubie szerszej publiczności. Jest to tylko wiedza dla osób, które naprawdę chcą czegoś więcej, chcą wejść na zupełnie inny poziom w relacjach z kobietami. A uwierz mi, że jeśli choć w małym stopniu pomogłem Ci tym wideo lub każdym innym na moim kanale tutaj YouTube, no to uwierz, że ten materiał, ten kurs całkowicie odmieni Twoje relacje z kobietami o 180 stopni. Wejdziesz na poziom z kobietami, w relacjach z kobietami, o jakim jeszcze nawet nie miałeś pojęcia, że istnieje. Sam zresztą zobaczysz, jak kobiety, czy kobieta, z którą się spotykasz, czy nawet Twoja żona będzie na Ciebie po tym wszystkim reagować. A założę się, daję sobie gwarancję, daję sobie rękę uciąć, że na pewno się tego nie spodziewasz, jak to może odmienić Twoje życie. Jeśli jesteś zainteresowany, to do tego piątku, do godziny 23:59 możesz właśnie ten materiał sobie zakupić. Więc jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam, jeśli nie, to nie, ale tak jak mówię, promocja obowiązuje tylko do tego piątku do godziny 23:59, ale oczywiście nic na siłę, jeśli nie, to nie, spoko, jasne, rozumiem, a tym samym zapraszam Cię do dwóch pozostałych wideo, które zaraz się tutaj pojawią. Dzięki bardzo, cześć!